Witam Państwa w dziale montażu rozrzutników obornika Metal-Fach Sokółka. Jesteśmy tutaj nie dlatego, że interesuje nas dokładnie, jak się to robi, ale interesują nas pytania dotyczące możliwości zakupu tych rozrzutników w programie Rolnictwo cztery zero. Jest bardzo dużo pytań dotyczących sposobów, w jaki rolnicy powinni wypełniać wnioski dotyczące Rolnictwa cztery zero. Na niektóre z tych pytań dzisiaj odpowiemy. Rozrzutniki Metal-Fach Sokółka są w większości wypadków możliwe do zakupu przez ten program, dzięki temu, że posiadają po pierwsze system rolnictwa precyzyjnego, który w, w zestawie posiada wagę, posiada system logiczny wydający dawkę obornika według potrzeb lub według map zasobności gleby. Rozrzutniki posiadają wszystkie systemy, które komunikują rozrzutnik, czyli maszynę, z traktorem, komunikują z systemami dotyczącymi zarządzania gospodarstwem, posiadają wszystkie certyfikaty łączności zwrotnej, między innymi ISOBUS w kompletacji potwierdzonej certyfikatem A F. Rozrzutniki obornika również, podobnie jak rozsiewacze do nawozów i inne e, maszyny, które mogą wydawać dawki według zadanych parametrów, są połączone w większości wypadków przez linię e, ISOBUS. Nasze rozrzutniki również. Nasze rozrzutniki posiadają możliwość współpracy z większością map glebowych, map zasobności gleby. Dzięki temu spełniają absolutnie w stu procentach warunki programu. Trzy podstawowe elementy, dzięki którym nasze rozrzutniki mogą współpracować z ciągnikiem wyposażonym w elementy rolnictwa cztery zero, to między innymi to, że posiadają dwustronną komunikację pomiędzy ciągnikiem a maszyną, która oznacza, że w tym momencie dobrze wyposażony ciągnik może być hubem informacyjnym dla naszego urządzenia, a jednocześnie dla oprogramowania wspomagającego zarządzanie gospodarstwem. Po drugie, może współpracować z mapami zasobności gleby. Jest to o tyle istotne, że w większości wypadków programy zarządcze czy programy wspomagania również bazują na tym, co jest zawarte w mapach zasobności gleby. I po trzecie, posiadają system wagowy, który pozwala na mierzenie dokładne dawek, które będą wydawane, jeżeli chodzi o oborniki, czy wapno, czy granulowane, czy wapno sypkie. Bardzo istotne jest, aby w programie Który w tej chwili, o którym w tej chwili mówimy, czyli Rolnictwie cztery zero, rolnicy bardzo uważnie spojrzeli na ciągnik. Ciągnik musi spełniać również wszystkie wymogi, takie jak maszyna współpracująca, czyli posiadać dwustronną komunikację i posiadać dwustronną komunikację z programami wspierającymi decyzyjność w rolnictwie. Wszystkie te pytania, które padają ze strony agencji co do urządzeń, maszyn i traktorów, myślę, że po dobrej konsultacji, jeżeli chodzi o producentów, czy certyfikaty, które producenci mogą przedstawić, będą mogły być pra- prawidłową odpowiedzią na wątpliwości agencji co do poszczególnych zestawów maszyn. E, zwracam uwagę rolników, że tego typu program powod- może spowodować, jakże jeżeli dob- dobrze zestawi się zestaw maszyn, może spowodować e, po pierwsze oszczędność kosztów, po drugie powoduje, że cały system zarządczy, czy i maszyny, i ciągnik mogą być refundowane do osiemdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych i powodują, co jest najważniejsze, ogromne oszczędności, jeżeli chodzi o koszty nawożenia czy koszty wapnowania. Dlatego warto tym programem się zająć i warto maszyny Metal-Fachu przystosowane do tego, żeby w rolnictwie cztery zero uczestniczyć, kupić.